Siemanko, dzisiaj, znaczy teraz w sumie, y, odcinek zupełnie niezwiązany z Zingsami, chociaż może trochę. Właśnie wleciał y, taki krótki maraton z nami, bo trzymałem tam filmiki z dwóch tygodni i wleciały właśnie teraz na kanał, więc y, zapraszam. Y, to jest taki maraton z okazji w sumie koronaferii, żebyście się nie nudzili. Oczywiście jest ze mną pan Balonik, przywitaj się.
Dzień doberek na, na dzień.
No, na dzień dzisiejszy. Y, Chcieliśmy tylko powiedzieć, żebyście zostali w domu, nie chodzili y, nigdzie y, po Zingsy, nie wychodzili, jeśli to nie jest konieczne. Ewentualnie właśnie do sklepu po jedzenie. Nie, nie wychodźcie po prostu niepotrzebnie ten, bo sytuacja jest jaka jest i żebyście się nie pozarażali. Więc y, żegnam się ja.
Żegna się pan Balonik i bohater gnom Sebastian, który już się z, chyba zesikał.
Y, tak. Po dzieci i pamiętajcie, zostańcie w domach. Oczywiście ym, hashtag zostań w domu będzie w tym filmie, więc cześć!